Dzień, w którym Jake Paul totalnie rozbił Nate'a Diaza na ringu bokserskim, był epicki, totalnie brutalny. To szalone wydarzenie miało miejsce 5 sierpnia 2023 roku w USA, gdzie Nate Diaz i Jake Paul byli głównymi gwiazdami jednej z najbardziej oczekiwanych walk bokserskich roku, trwającej 10 intensywnych rund. Jake Paul na przykład zmierzył się z takimi osobami jak Nate Robinson i Tyron Woodley, pokazując stałą poprawę swoich umiejętności bokserskich. Czysta dynamit. Tymczasem Nate Diaz w UFC stoczył walki i pokonał wielkie nazwiska takie jak Conor McGregor i Tony Ferguson, prezentując doszlifowaną technikę i kończąc obu przeciwników. Czysty styl. Przed walką doszło do intensywnej wojny psychologicznej, szczególnie ze strony Jake'a Paula, który nie cofał się przed próbami zdekoncentrowania Nate'a Diaza. Kiedy konferencjer zadał Jake'owi pytanie, ten odpowiedział błyskawicznie.
Jake, would you say Nate is the toughest opponent you faced yet?
I think he's the dumbest opponent yet.
Rozdrażniony, Diaz odpowiedział na uwagę Jake'a.
Bring the monkey out, dog. Bring your fucking stuffed animal out.
Jake wyjawił sekret.
I promise I'm gonna be the first person to make this man go to sleep. Unconscious Nate. Unconscious Nate.
Przy grillowaniu przez publiczność Jake nie wahał się i odpowiedział zdecydowanie.
If you run into this man away from the cameras all alone, how does that play out in real life?
I'm gonna bend him over and fuck him like a cowboy.
Diaz rozgrzał się i zaczął obrzucać Paula wyzwiskami, na co ten odpowiedział szyderczym śmiechem.
You're the fucking bad guy, and this little fuck right here needs his ass whipped. And fuck your dad, too. How about that? Fuck your whole shit.
We're so scared. Nate's mad.
Podczas ważenia Diaz rzucił kolejne docinki, a Jake dorównał energią.
Let's don't forget, this motherfucker can't really fight. Motherfucker. Fuck you. Hey, love, I'll see you next time. See you tomorrow.
I'm fucking him up, Ariel. I'm fucking him up.
W noc walki Jake wszedł pewny siebie, ale został wybuczany. Tymczasem Nate wszedł z spokojem kogoś, kto już mierzył się z gigantami i został oklaskany. Po instrukcjach sędziego zawodnicy uścisnęli sobie ręce i rozpoczęła się walka. Hej, Walkeru, zanim będziesz dalej oglądać wideo, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić nokautu. Pierwsza runda. Od samego początku było wyczuwalne napięcie, a obaj zawodnicy zaczęli defensywnie. Jake Paul przeszedł do ofensywy krzyżując, po czym nastąpiły inne ciosy, które nie trafiły. Jednak nie poddał się i z mieszanką młodości i agresji rzucił serię potężnych ciosów. Jego determinacja była widoczna w każdym ruchu, a po szybkim gradzie ciosów trafił krzyżującym, który mocno uderzył w cel. Nate Diaz odpowiedział precyzyjnym prostym, starając się zręcznie unikać ataków Jake'a. Diaz przyjął kilka ciosów, ale wyszedł prawie nietknięty, pokazując swoją zdolność do radzenia sobie z presją.
Pierwsza runda zakończyła się wyraźną przewagą Paula, który zdobył 10-9, co wskazywało, że walka będzie bardziej zacięta, niż się spodziewano. Druga runda. W drugiej rundzie Nate uniknął krzyżującego od Jake'a i udało mu się połączyć kilka krzyżujących i uppercutów. Niezłomny, Diaz zadał czysty prosty na twarz Paula. Jake szybko przyparł Nate'a do lin, poza tym połączył prosty później. Ponadto wypuścił serię potężnych haków, pokazując nieustępliwą agresję. Zawodnicy wymienili intensywne ciosy, kończąc w klinczu, co zmusiło sędziego do interwencji, aby ich rozdzielić. W krytycznym momencie Paul zadał trzy krzyżujące na twarz Diaza, zatapiając jego przeciwnika. Runda zakończyła się wyraźną przewagą Jake'a, który zdobył 10-9 na tablicy wyników. Z takim wynikiem Paul uzyskał dwupunktową przewagę, czyniąc walkę jeszcze bardziej ekscytującą. Trzecia runda. W trzeciej rundzie Nate zwiększył atak, lądując dwa skuteczne krzyżujące po kilku próbach. Niezadowolony, Diaz zdołał połączyć dwa krzyżujące na brzuch i jeden na twarz Paula. Z agresywnym tempem Nate rzucił serię ciosów na twarz Jake'a. Walka się rozgrzała z zawziętymi wymianami ciosów między zawodnikami. Jake nie pozostał w tyle i zadał uppercut, po którym nastąpił krzyżujący i kolejny uppercut. Z walką w szybkim tempie Jake wykorzystał lukę i połączył kombinację krzyżującego, prostego i kolejnego krzyżującego na twarz Diaza. Intensywność wzrosła, a Jake z podwojoną agresją zadał prosty na twarz i uppercut na brzuch Nate'a. W decydującym momencie Jake zdołał połączyć prosty na twarz wraz z potężnym krzyżującym na Nate'a. Gdy trzecia runda dobiegła końca, Jake zdołał zdobyć 10-9 na tablicy wyników, zwiększając swoją przewagę do 3 punktów i dodając jeszcze więcej ekscytacji do pojedynku. Czwarta runda. Na początku czwartej rundy Jake Paul wszedł, przechwalając się, i zdołał połączyć uppercut oraz serię krzyżujących i prostych na twarz Diaza. Chociaż niektóre z tych ciosów nie trafiły, wylądował dwa proste, które zdobyły ważne punkty. W miarę upływu minut wymiana ciosów tylko zwiększała napięcie na ringu. Nate jednak nie był zastraszony i wykorzystał każdą szansę, jaką zostawił Jake, do kontrataku serią uppercutów. W bezpośredniej wymianie Nate zadał kilka krzyżujących na twarz Paula, oprócz czystego uppercutu. W krytycznym momencie Diaz wypuścił serię ciosów, oprócz prostego na twarz. Prawie pod koniec rundy Jake zadał precyzyjny uppercut na Nate'a, który odpowiedział kolejnym. Runda zakończyła się przewagą Nate'a Diaza, który zdobył 10-9 na tablicy wyników. Z takim wynikiem był 2 punkty za Jake'em Paulem, sygnalizując, że spór był daleki od zakończenia i obiecywał zaciętą i ekscytującą walkę do końca. Piąta runda. W piątej rundzie Nate Diaz przyjął bardziej defensywną postawę, widocznie zmęczony. Pomimo zmęczenia rzucił serię potężnych ciosów, prezentując swoje umiejętności. Diaz z ogromnym doświadczeniem zadał dwa uppercuty i prosty na Jake'a. Obaj wymienili intensywne ciosy, demonstrując dużą odporność i siłę.
Jake konsekwentnie naciskał Diaza, a po kilku mijających się ciosach zadał znaczący uppercut. Przyparł Diaza do lin, Jake wypuścił potężny uppercut, po którym nastąpiło kilka prostych. W krytycznym momencie Jake Paul osiągnął decydujące nokautowanie, powalając Nate'a Diaza precyzyjnym ciosem. Nate z niewiarygodną determinacją szybko wstał, stojąc mocno do końca, a nadal rzucał mocny krzyżujący. Runda zakończyła się wyraźną przewagą Jake'a Paula, który zdobył 10-8 na tablicy wyników po spektakularnym nokaucie. Z takim wynikiem Paul uzyskał czteropunktową przewagę, co jasno wskazywało, że jest zdeterminowany, aby wyjść zwycięsko. Szósta runda. W szóstej rundzie Jake rozpoczął atak, lądując dwa precyzyjne proste. Z zwinnością Paul wykorzystywał każdą okazję, wypuszczając potężne kombinacje i niszczący krzyżujący. Paul, zawsze czujny, szukał luki, aby wylądować swoją sekwencję ciosów. Zawodnicy uciekli się do klinczu, aby złapać oddech, ale intensywność walki nie zmalała. Nate, przebiegły, strategicznie kontratakował, omijając i dążąc do zadania decydujących ciosów. Zdeterminowany, aby wygrać, Diaz przyparł Jake'a do lin i wypuścił serię ciosów. Runda zakończyła się przewagą Diaza, który zdobył 10-9 na tablicy wyników, chociaż w ogólnym wyniku był 3 punkty za, spór był daleki od zakończenia. Siódma runda. W siódmej rundzie Diaz rozpoczął atak, szukając luk, aby uderzyć Paula. Nate z niewiarygodną odpornością próbował połączyć krzyżujące, omijając i łącząc ciosy, które zatapiały Jake'a. Zawodnicy wymienili intensywne ciosy w pokazie siły i techniki. Jake, choć pod presją, wykorzystywał każdą lukę do kontrataku z zaciętą sekwencją pięści, zadając niszczący krzyżujący. Paul, nie pozostając w tyle, połączył uppercut na Diaza. Przyparł go do lin. Runda zakończyła się przewagą Jake'a Paula, który zdobył 10-9 na tablicy wyników, zwiększając swoją przewagę do 4 punktów, zwiększając presję na Nate'a Diaza. Ósma runda. Już w ósmej rundzie obaj zawodnicy wypuścili ostre ciosy, przecinające powietrze. Jake z widoczną determinacją zadał dwa uppercuty i potężny prosty. W chwili przejrzystości Paul połączył przytłaczający krzyżujący. Zręcznie Paul unikał i kontratakował uppercutem, po którym nastąpił potężny krzyżujący. Obaj wymienili ciężkie ciosy, prezentując niezwykłą siłę i odporność. Z uniesioną gardą Nate posuwał się naprzód, łącząc krzyżujący i prosty. Diaz, nie dając odpoczynku, wypuścił kolejny niszczący uppercut. W ostatnich chwilach wystrzelił sekwencję miażdżących ciosów.
Runda zamknęła się przewagą Diaza, który zdobył 10-9, zmniejszając różnicę do 3 punktów, utrzymując spór ciasny i nieprzewidywalny. Dziewiąta runda. Z narastającą presją dziewiąta runda rozpoczęła się od bezlitosnych ataków Jake'a na Nate'a. Każdy cios był brutalnym biczem, chcąc zdominować od początku. Zdeterminowany Jake wypuścił precyzyjny prosty, po którym nastąpił uppercut i prawy krzyżujący. Pełnym gazem nie zatrzymywał się, cofał się, ale atakował nieustannie sekwencją ciosów. Zawodnicy, spragnieni zwycięstwa, mieli kilka bezpośrednich wymian. Diaz, trzymając wysoko gardę, lekceważył ciosy Jake'a, sugerując, że były słabe. Nate stał mocno, zdołał zadać precyzyjny uppercut na Jake'a. Diaz, pokazując swoją niewiarygodną odporność i umiejętności, nie poddał się i zdołał połączyć prosty. Pod koniec rundy zawodnicy wypuścili sekwencję intensywnych ciosów, starając się zdominować walkę bez ustępstw. Runda zakończyła się wyraźną przewagą Paula, który zdołał zdobyć 10-9 na tablicy wyników, zwiększając swoją przewagę do 4 punktów. Teraz dla Diaza jedyną nadzieją był nokaut, aby odwrócić grę. Dziesiąta runda. W dziesiątej rundzie wszystko albo nic dla Nate'a Diaza, który potrzebował nokautu, aby zapewnić sobie zwycięstwo. Nate dawał z siebie wszystko, naciskając Paula, który trzymał zamkniętą gardę. W chwili bitwy Diaz zasygnalizował, a karma uderzyła mocno, Jake zadał uppercut i krzyżujący. Wściekły, Nate ruszył naprzód z sekwencją ciosów i zadał krzyżujący na Jake'a. W krytycznym momencie Diaz rzucił wyzwanie Jake'owi, aby uderzył, który odpowiedział z precyzją, w tym wyróżniającym się uppercutem. Diaz nie łagodził nacisku, popychając Paula do lin z serią skutecznych ciosów. Wymiana ciosów się nasiliła, a nawet z interwencją sędziego podczas klinczu bitwa trwała zaciekle. Jake, zachowując dystans, wykorzystał każdą okazję do ataku, naciskając Diaza do lin z sekwencją ciężkich ciosów. Paul pokazał swoją przebiegłość, czytając każdy ruch i kontratakując z precyzją. Walka zakończyła się szeroką przewagą Jake'a Paula, który zdobył 10-9 na tablicy wyników, konsolidując jednogłośne zwycięstwo decyzją z pięciopunktową przewagą dzięki swojej determinacji i umiejętnościom. Po walce Nate przytulił Jake'a, uznając sportowe zachowanie i wzajemną pasję do walki. Z tym zwycięstwem youtuber otrzymał imponującą rekompensatę. Szacuje się, że Jake Paul otrzymał stałą kwotę 2 miliony dolarów plus dochody z pay-per-view, osiągając łączną kwotę 10 milionów dolarów. Z drugiej strony Diaz, chociaż nie osiągając takich samych kwot, również zarobił znaczącą sumę. Niektóre źródła spekulują, że otrzymał kwotę 500 tysięcy dolarów plus pay-per-view, osiągając łącznie 5 milionów dolarów. Na koniec walki Jake rzucił Diazowi wyzwanie na przyszłą rewanżową walkę w MMA, budząc oczekiwania na kolejne wielkie wydarzenie.
So there's the offer on the table, $10 million in MMA next fight. Is that what you want to do next?
Yeah, I want $10 million, PFL, that's the offer. Let's run it back in MMA. Make it fair. I won one. Now it's your chance in your home territory. MMA, let's do it.
Czy podobało Ci się oglądanie tego epickiego pojedynku? Wtedy będziesz oszołomiony, gdy Jake Paul nauczył Andersona Silva lekcji. Ciekawy? Więc po prostu trzymaj się wideo, które właśnie eksploduje na Twoim ekranie i spójrz na tę legendarną walkę.